Siema, nie? Witajcie, witajcie. No, hardkorze. <laughs> Oh, jeszcze raz. Siema, nie? Witajcie, witajcie na kwadratowej masakrze. I tu się masakra dzieje. Słuchajcie, miałem nagrać z Kiślem. Co tu tak jasno? Tu jest, aha, tu jest przejście, wyjście. Słuchajcie, miałem nagrać z Kiślem coś, ale go nie ma, a ja się nie mogłem doczekać, więc słuchajcie, zrobimy wszystkim, że tak powiem, niespodziankę. Oni nic nie wiedzą o tym, co wam za chwilkę pokażę. Słuchajcie, od paru dobrych dni, jak wiecie, mam hopla na punkcie, oni tam wszyscy budują, a ja właśnie co innego. <laughs> Ja ekspienie, jakieś tego typu rzeczy. I w końcu po paru dobrych dniach, tata, znalazłem drugiego. <laughs> Sobie myślę, dobra, trzeba będzie wziąć, zrobić, ale pochodzę jeszcze tutaj troszkę i poszukam. Znaczy tak, on był już zresztą, nie, ktoś go tam znalazł, on już był, bo był oświetlony, ale nie znalazł tego. Tada! O, <laughs> szaleństwo, słuchajcie, dwa koło siebie. Ten chyba na dole był. Już nie pamiętam, tego ktoś znalazł albo tego. A, zaraz zmienię, bo tu żebym go nie zniszczył przypadkiem. Słuchajcie, albo tego, albo tego ktoś już znalazł, ale nie znalazł właśnie tego drugiego. A że pochodziłem, poszukałem i patrzcie się, jak są bliziutko siebie. Wow! No i słuchajcie, jeszcze nikt o tym nie wie na masakrze, że takie coś znalazłem. I będzie po prostu surprise'ik. Ja im tak chcę tutaj przygotować. Raczej chciałem z Kiślem to przygotować, żebyśmy to tak fajnie zrobili, ale Kiśla nie ma, smuteczek, bo gdzieś tam wyjechał. Więc nagram to sam. No i co, słuchajcie, no ja was tu nie będę zanudzać tym, kurde, tym kopaniem i tak dalej. Albo to przyspieszę, włączę wam jakąś muzyczkę, albo przejdę tam kawałeczek dalej, jak już coś zrobię więcej. Zobaczymy. Działamy. Dobra, działamy. Tu jest 2, 3.
Dobra, słuchajcie. Zastanawiam się, jak to tu zrobić. Bo tak, stąd one będą spływać. Tu sobie zrobimy na razie, nie? Tu jest woda, jest na 8 kratek. Czyli dotąd. One spadają tu. Potem sobie płyną tu, ale chyba zrobię tutaj właśnie... O, szmort. Poszedł mi. Ty mi też stąd poszedł. Zrobię, zastanawiam się właśnie, kurczę, słuchajcie. Bo bym wolał chyba, żeby one tutaj kawałek dalej poleciały. I stąd spływały gdzieś tam, nie? Nie tutaj, no bo tutaj co ja z nimi zrobię? Nic nie zrobię. Tu będzie na 8 kratek, czyli raz, na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. No, czyli dotąd będzie. Tu. No i odtąd będzie raz, dwa. O kurde, tu więcej. 3. Jeszcze jedna. O, to nawet może i lepiej. Czy dotąd muszę, to jeszcze muszę tutaj spiłować. Kurczę, no szkoda, że kiśla nie ma. Bo we dwójkę byśmy teraz dwa zrobili. A on jeszcze tam zrobił tamten mob grinda tak fajnie, wiecie, że te moby płyną do góry i spadają i są na hita dosłownie i mam zamiar zrobić dokładnie tak samo. Tutaj z tymi dwoma. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli to też trzeba tu skosić. No lol, poszedł mi stąd. Starczą. A tu sobie zrobimy wyjście. Dobra, czyli tutaj o dwie kratki przydał... Noż. To jest najgorsze. Najbardziej wkurzające. Czyli tutaj dotąd się wylewa, tu jest 8, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, 8 i musimy przedłużyć o jeszcze dwie, czyli jedna.
Czyli stąd ma być 8. Tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu i tu będą spadać, tak. Kurde, mam nadzieję, że ja to wszystko dobrze liczę. No nie. Kurde. A tu sobie zrobimy wyjście na razie. Gdzie tu? Tu jest coś ciemniej.
Ja! Widzieliście? Pół serduszka. Lol. Ja pierdzielę. Hej, kurde, dobra, wiecie co? Źle to zrobiłem. Pi, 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 no właśnie. Słuchajcie, bez sensu nie przemyślałem tego. Ja pierdaczę. Bo zrobiłem tutaj, no wszystko elegancko, dobra, teoretycznie będzie działać. Ja już tutaj chciałem to zresztą jeszcze trochę niżej. O. Jeszcze niżej to zetnę. Ale słuchajcie, nie o to chodzi. Dobra, to jest ogólnie w porządku. Zetnę to jeszcze kratkę niżej. I one sobie będą tutaj spływać. Ale do bani, wiecie co? Zrobiłem, że poszedłem w tą stronę. Tutaj. I one tutaj będą wypływać i tu będą spadać. Ale do bani, bo z tego miejsca bym łapał tylko ten spawner. Tamten na pewno się nie świeci. Tamten na pewno się nie świeci. A, wiecie co? Ja to <laughs> kuźwa zrobię od nowa. Znaczy od nowa, no nie. Ja puszczę je w tą stronę. Tutaj. A, z tych dwóch, czyli tu, tu i po prostu gdzieś właśnie w tym miejscu tutaj będziemy je bić. Bo będziesz awczył i bił w tym samym miejscu, czyli dokładnie tak jak właśnie Kiślu zrobił. Jakby Kiślu był, to by mi pomógł. <laughs> Oj, kurde, tyle roboty na nic. Dobra, słuchajcie, tego już tam może nie będę nagrywać. Zaraz wrócimy, słuchajcie, jak już to skończę, bo ja chcę to skończyć. Będzie taki surprise'ik od IROLLa dla wszystkich z masakry. Na dwóch, no to <laughs> no wiadomo, dwa razy szybciej się będzie expić, no nie ma co ukrywać. Ja zawsze te kilofy czy tam inne rzeczy się, kurde, no przydadzą. No ja pierdzielę, no. No i wiecie co, gdzieś tutaj właśnie, no gdzieś zaraz tutaj za tą ścianą, troszeczkę bardziej może w prawo, żeby na pewno łapał obydwa spawnery. Tam jak się będzie awczyć, żeby obydwa się świeciły. Dobra, słuchajcie, to nic, wracamy za chwilkę. Dla was to będzie sekundka, dla mnie to będzie... Dobra, jeszcze zajaram. <laughs> Oj, zaraz.
No dobra, słuchajcie, jestem.
<laughs> Zaraz piękny dzień. Pięknie słoneczko świeci. Dobra, słuchajcie, tam jest ta stara wieża, co musiałem to, że tak powiem, przenieść. Jak się okazało, to była zdecydowanie za duża, za wysoka i trzeba było ją ukrócić aż do tego miejsca, no tak jak tutaj widzicie. Słuchajcie, i tak to wygląda. Uuu, tu jest jeden, tam jest drugi. Tutaj oczywiście testy prowadziłem. O, one spadają tak, że wiecie co, one są dosłownie na, widzicie, rączką je można bić. No. Rączką je elegancko można bić, więc nie tracimy żadnego... A to żelazo wezmę zamiast tego, o. Nie tracimy, słuchajcie, żadnego nawet mieczyka, więc jest to, no tu się strasznie bawiłem, tam skrócałem to na górze i tak dalej, żeby one właśnie spadały tutaj, tak żeby je można było rączką ubić. No i tak to wygląda, słuchajcie, no stąd spływa tam na dół, tutaj, to ja już teraz zamykam, ja już to teraz zamknę, bo tam światło i tak dalej, wiecie o co chodzi. Stąd one właśnie płyną tam sobie w prawo. To już zamkniemy tutaj. I stąd tutaj z lewej strony, nie wiem, no tutaj z lewej strony one wpływają do tego spawnera. No i tam już właśnie też zaraz wam pokażę. To sobie zamkniemy. I tutaj o, i tutaj sobie elegancio, elegancio płyną. Słuchajcie, problem nawet z tymi małymi się rozwiązał, ponieważ bałem się troszeczkę o te małe zombiaki, ale one tutaj, tu gdzie jest, nie chcę tutaj tego rozkopywać, tu gdzie jest ta winda wodna do góry, one po prostu tędy nie przepływają, bo one są na jedną kratkę, więc nie są w stanie płynąć po prostu. A ziemniaki też weźmiemy zamiast tu czegoś, zamiast tego. O. No, więc one nie są po prostu w stanie płynąć tam do góry, więc jak sobie nawet będzie tutaj ktoś awczył, że tak powiem, nie wiem, pół godziny nawet, <laughs> to te małe go nie zabiją, więc to jest fajne. Ogólnie poruszać się tutaj można mniej więcej w całym tym rejonie i oba spawnery działają. Tutaj oczywiście będę chciał też zrobić tak, żeby była pod ręką Czyli gdzieś tutaj stół do enchantów, jakieś tam kowadła i tak dalej, więc no, będzie tutaj, można sobie fajnie poekspić, od razu powbijać level. No i oczywiście wiecie, tutaj na kwadratowej rozwija się coraz bardziej metro, więc na pewno będzie tutaj metro doprowadzone, tak żeby od każdego domku można było sobie fajnie podjechać. Ja zauważyłem, że niektóre czasami zdarza się, że któryś tu zginie, że tak powiem, spadnie i dednie, ale myślę, że to jest warte tego, warte, można by z tymi itemami też zrobić coś, żeby one jakoś tutaj wypływały. I chyba tak, kurczę, wiecie co zrobię, że te itemki gdzieś tutaj będą spływać. O, widzicie, no tutaj na przykład dedną, ale to jest spontanicznie, to jest czasami, no już kolejny, <laughs> spontanicznie czasami, kuźwa, każdy ginie. <laughs> Kurde, co za IROLL, no to ma pecha. Zawsze jakby co, no to słuchajcie, no można tutaj jednego klocka podłożyć, o w ten sposób, żeby to było, no tylko, że wtedy no trzeba ich więcej po prostu tą łapką, no w sumie nie wiem, tutaj z itemami też wtedy problem się rozwiązuje, może i rzeczywiście tak lepiej. A napiszcie w komentarzach, słuchajcie. No bo widzicie, teraz już trzeba ich pacnąć, że tak powiem, parę razy, ale chyba będzie lepiej tak, nie? Chyba tak. Dobra, no to co, słuchajcie, no to wiecie jaki tutaj, teraz już wszyscy z kwadratowej ten filmik widzieli, więc widzą mój prezent, jakim zrobiłem każdemu. Oczywiście każdy może z tej ekspiarki sobie tutaj elegancko korzystać za opłatą. <laughs> Dobra, będziemy coś pobierać, co? Pobieramy jakąś kasiorkę, jakieś diaksy. <laughs> No jak się fajnie, na rączkę proszę bardzo. Tu jeszcze, to jeszcze oczywiście tu będzie przebudowane wszystko tak, żeby to było ładnie, bo to jest, że tak powiem, na brudno. Tu gdzieś jakieś szkła się da i tak dalej, żeby można było sobie podglądać te spawnerki, jak się spawnią. Czy taki mam plan, nie? Żeby to tak zrobić. Dobra, no to co? Do zobaczenia następnym razem. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa!